Kremówka wadowicka. Kremówka wadowicka to tradycyjna kremówka z pysznym kremem budyniowym i bitą śmietaną. Masa przykryta jest wspaniałym kruchym ciastem o konsystencji ciasta francuskiego z widocznymi warstwami. Kremówka jest bardzo delikatna i ma wyjątkowy smak. Do jej przygotowania potrzebne są następujące składniki. Do przygotowania ciasta potrzebujemy mąkę pszenną, masło i śmietanę. Do przygotowania kremu potrzebujemy mleko, żółtka, mąkę ziemniaczaną, mąkę pszenną, cukier wanilinowy, cukier puder i masło. Do przygotowania bitej śmietany potrzebujemy śmietanę kremówkę, cukier puder i żelatynę. Najpierw przesiewamy mąkę pszenną, na tarce ścieramy masło, całość dokładnie mieszamy, aby składniki się połączyły. Dodajemy również śmietanę i jeszcze dokładnie mieszamy. Mieszamy, wyrabiamy ciasto. Możemy nieco posypać mąką, aby ciasto się nie przyklejało do rąk. Po wyrobieniu ciasta wkładamy do woreczka foliowego i odstawiamy na około pięć godzin, a najlepiej całą noc do lodówki. Formę pokrywamy folią do pieczenia. Po wyjęciu ciasto kroimy na dwa kawałki, na dwie części. Każdą część wałkujemy na placek o wymiarach, które będą pasowały do naszej formy. Ciasto nakłuwamy widelcem, perforujemy je i wkładamy do piekarnika rozgrzanego do dwustu stopni na piętnaście minut. Przygotujemy teraz krem. Wlewamy szklankę mleka, dosypujemy mąkę ziemniaczaną oraz mąkę pszenną. Całość dokładnie mieszamy. Ponadto dodajemy żółtka i jeszcze raz dokładnie mieszamy. Pozostałą część mleka gotujemy razem z masłem, cukrem, pudrem i cukrem wanilinowym. Kiedy już zacznie się gotować, dodajemy wymieszane wcześniej mąkę pszenną, ziemniaczaną oraz mleko. Cały czas dokładnie mieszamy, aż do uzyskania konsystencji masy budyniowej, gęstej, jednolitej masy budyniowej. Masę umieszczamy na pierwszym placku, dokładnie rozprowadzamy na całej jego powierzchni. Następnie przygotujemy żelatynę.
Zaraz przygotujemy bitą śmietanę. Śmietanę kremówkę, najlepiej trzydziestosześcioprocentową, miksujemy. Następnie dodajemy cukier puder i przygotowaną wcześniej żelatynę. Żelatynę przygotowaliśmy według przepisu na opakowaniu. Bitą śmietanę rozprowadzamy na masie budyniowej. Przykrywamy ją drugim plackiem. Przyciskamy. Na koniec posypujemy solidną warstwą cukru pudru. I gotowe. Tak wygląda efekt finalny. Pyszna, tradycyjna kremówka wadowicka z rewelacyjnie kruchym ciastem, pyszną masą budyniową i bitą śmietaną. Warto ją wykonać. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.